Witam, przedstawiam elementy, z których mam zamiar zbudować grilowędzarnię. Mam nadzieję, że wyjdzie ładnie i funkcjonalnie. Na pierwszym planie jest stojak, który używałem do cięcia drewna. Pokażę na jakimś krótkim migawce, jak, jak to wyglądało. Piecyk typu koza znaleziony na strychu. Bojler, który niedawno zdemontowałem, przeciekał. I drugi bojler znaleziony na złomowisku. Zawiasy, no kilka narzędzi, które będą użyte. Kiedyś był to karnisz, teraz będą rączki. Zabieramy się za robotę. Bierzemy się za cięcie. Najłatwiej będzie przeciąć w tym miejscu wężownicę, a w tym miejscu wyciąć okienko. Później w tym miejscu będzie wylot spalin z piecyka. Będzie wychodził mniej więcej w tym miejscu, a tutaj będzie wylot do komina. Bierzemy się do roboty.
Przymierzam się do mocowania zawiasów. Nie wiem, czy będą dobre, ale wykorzystuję takie, jakie mam. Kiedyś były do czegoś zakupione, niewykorzystane. Najłatwiej jest przyłapać izomatem. W międzyczasie pozbędziemy się farby przy pomocy środka. Kolejny etap pracy za mną. Już dość ładnie to wszystko wygląda. Niestety operatorka kamery musiała pojechać na uczelnię, dlatego muszę się sam męczyć i w trakcie pracy nie mogę robić filmiku. Tutaj widać są spawane podpórki do kratek. Kanał dymny wyciągany do wyczyszczenia. To jeszcze został materiał na jakieś dalsze prace. W każdym razie kanał dymny, ładnie wszystko pasuje. Krateczki zakupione w markecie. Troszkę za długie były, dlatego musiałem powginać, dopasować je. Ładnie pasuje. Druga krateczka. Ładny rożen jest na grilla. Nadchodzi kolejny etap pracy. Piecyk, zamontowanie piecyka. Rura, która będzie łącznikiem, znaleziona na złomie. Za duża średnica, dlatego jest przecięta. Będzie do, dociśnięta na rozmiar i zaspawana. W tej rurze jeszcze zamontuję szyber, którym będę mógł przymy-, przymykać, żeby za duża temperatura nie była w, w grillu. Jeszcze z kątownika dospawałem takie ograniczniki na zawiasach dwa. Przy otwieraniu blokują, żeby za daleko się nie otwierało. Wtedy jest wygodnie operować z zamykaniem klapy.
Króciec łączący piecyk z grillem zamontowany, szyber zrobiony. Czas na przymiarkę pieca. Grilowędzarnia wyspawana, drzwiczki zrobione, rączka ładnie się zamyka wszystko. Pozostało malowanie tylko. W międzyczasie naprawiałem samochód. Mam wstawione żeberka w mojej grillo, nowej grilowędzarni. Pierwszy raz robię oraz pstrągi się wędzą. Mam nadzieję, mam nadzieję, że będzie dobre. Tu jeszcze następne dania leżą i folii, warzywa oraz kiszka ziemniaczana. Mam nadzieję, że po naprawie samochodu i upieczeniu żeberek będzie pyszny obiad. Wygląda na to, że moja grilowędzarnia dwa zero jest gotowa. dwa zero dlatego, że jest to drugie podejście. Wymieniony został piecyk. Piecyk numer dwa. Mam nadzieję, że trzy zero nie będzie. Zostało mi jeszcze tylko zamontować drewnianą rączkę, nakręcić na, na wkręt. Na razie tutaj zostaje taki brzydki plastik, ale to też będzie zmienione. No i zostanie pomalować go.
Drzwiczki zrobiłem jedne tylko do podrzucania drewna, do czyszczenia popielnika. Posłużą mi odpinane zawiasy. Jedną ręką jest mi niewygodnie, ale wszystko tak ładnie pasuje, że można zrobić. I do tego jest mobilna. Dosłowałem rączkę po to, żeby było łatwo przemieszczać ją, że tylko rozpalać piec i wędzić, grillować.